Wiadomości kropka com. Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie z uśmiechniętej i słonecznej Florydy. Za mną, tam w oddali widać downtown Tampa Bay. Ja jestem akurat w południowej części, w jednym z parków, Ballast Point Park. Park tak swoją drogą bardzo charakterystyczny, jak wiele miejsc na Florydzie. I kiedyś Wam opowiem o tym, jak ludzie sobie radzą. Ludzie, którzy mają psy przede wszystkim, jak pojawiają się w parku, w którym jest zakaz spacerowania z psami. Jak się okazuje, można. Dla chcącego nic trudnego, skoro przepisy na to pozwalają i wystarczy dokument od lekarza, że jest to takie emocjonalne wsparcie, no to ludzie sobie w taki właśnie sposób radzą. Jest to nieuczciwe wobec tych, którzy nie lubią zwierząt albo którzy chcieliby od zwierząt odpocząć, a mówię to jako posiadacz trzech kotów, no ale zawsze też twierdzę, że pretensje trzeba mieć do legislatorów, a nie do tych, którzy korzystają ze stworzonych przepisów. Dzisiaj jednak troszeczkę o migracji, bo ostatnio ukazał się bardzo interesujący artykuł w Chicago Tribune. Co prawda jestem na Florydzie, no ale jednak serce jest w wietrznym mieście również. A poza tym Chicago akurat w tych statystykach no dominuje. Tyle tylko, że ta dominacja nie jest najlepsza, biorąc pod uwagę wizerunek wietrznego miasta. Prawda jest taka, że ludzie wyprowadzają się z Chicago z różnych powodów. Nie ma jednego konkretnego. Co człowiek, to osobna historia. Oczywiście, że COVID ma decydujący wpływ na obecne ruchy pomiędzy miastami, ale ludzie migrowali od zawsze, raz więcej, a raz mniej. Z tym, że teraz po raz pierwszy od czterech lat tych wyprowadzających się jest więcej od wprowadzających. Główne powody wyjazdów? Niepewność zatrudnienia i praca zdalna, która ma swoje plusy i minusy. Minusem jest to, że w czterech ścianach na dłuższą metę można zwariować, a plusem to, że żeby zdalnie pracować, potrzebny jest tylko internet, więc można to robić z dowolnego miejsca w Stanach Zjednoczonych. Znam osoby, które będąc w takiej sytuacji, ograniczając koszty, rezygnują z apartamentów w Chicago albo są na tyle majętne, że w obawie przed śniegiem i mrozami przenoszą się, by pracować na przykład <laughs> właśnie tutaj, z Florydy. Wiele osób korzysta z rynku Airbnb, ale nie tylko. Oczywiście wyjeżdżający z Chicago nie wybierają tylko Florydy. Na liście topowych stanów są również Kalifornia i Teksas. Co ciekawe, w pierwszej dziesiątce znalazły się również Michigan, Indiana i Wisconsin. I zapewne nie ze względu na pogodę, ale pewnie w tym wypadku w grę wchodzi czynsz, utrzymanie, no i te cholerne i nieszczęsne podatki. Wyprowadzki, które zostały opisane na konkretnych przykładach przez Chicago Tribune, mocno się od siebie różnią. Są na przykład najmłodsi, zaraz po studiach, którzy uciekają z Chicago, bo ze względu na COVID firmy, które miały podpisać z nimi umowy, ociągają się. Inni z kolei, którzy znaleźli zatrudnienie, pracują zdalnie. No to wolą pracować z rodzinnego domu, zawsze taniej, bliżej bliskich i znajomych. Ci w średnim wieku i trochę starsi postanowili zmienić coś w swoim życiu. Otrzymali na przykład propozycję pracy w innym stanie.
Zarobki się zgadzały, podatki niższe, więc na co czekać? A ci najstarsi, jak wiemy, wyjeżdżali, wyjeżdżają i wyjeżdżać będą. A kierunki tych wyjazdów są naprawdę różne, choć najczęściej są to miejsca ciepłe, takie jak Floryda. Mówię ogólnie, bo oczywiście wielu Polaków na starość wraca do Polski z powodów wielu. I nie mam zamiaru w nie wnikać. To wybór każdego z nas, gdzie chce żyć i gdzie żyje. Należy również pamiętać, że wiele osób z Chicago wyprowadziło się na przedmieścia, na których ceny domów błyskawicznie podskoczyły, a z kolei w Wietrznym Mieście ze względu na pandemię, studentów uczących się zdalnie, choć również burdy i grabieże, ci, którzy latami żyli z wynajmu, od kilku miesięcy dopłacają do swoich nieruchomości. Analitycy uważają, że to nie jest zmiana na stałe, że wszystko wróci do normy. Niestety żaden z nich nie powiedział, co jest tutaj normą i kiedy ten powrót nastąpi. Przesyłam Wam trochę promieni słonecznych z Florydy, przede wszystkim do Wietrznego Miasta i do innych stanów, gdzie nawet już spadł śnieg i mocno spadły temperatury. My tutaj z tego powodu nie zbiedniejemy, a Wam na pewno te promienie się przydadzą i odrobina ciepła, bo podejrzewam, że na przykład w Chicago od wczoraj mruczycie pod nosem, aby do wiosny. Paweł Kuliński, wiadomości kropka com.
Wiadomości kropka com. Twoje źródło informacji.